Dziś podróż pod prąd płynącego wartko czasu zaprowadzi nas do maleńkiej wioski na Mazowszu, której mieszkańcy nie dziwią się spotkaniu oko w oko na drodze z polską wrześniową tankietką.
Wszystkie te prace, wszystko co, co zrobiłem wokół tej, tej tankietki, dokumentacji, to robię w hołdzie mojemu, głównie mojemu tacie, który, który, dla którego mam wielki szacunek i którego kocham za to wszystko, czego mnie nauczył.
Opowiemy o straszliwej zbrodni dokonanej przez Czerwoną Armię w Grabowcu, kiedy to dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ponad sześćdziesięciu polskich jeńców wojennych, w tym większość rannych, pacjentów szpitala polowego, zamordowali wkraczający sojusznicy Hitlera na stokach Zamkowej Góry.
Usnęli w dwóch stodołach i wtedy dopadli ich Sowieci. Strzelano ich na sposób, który później nazwano katyńskim.
Na koniec wreszcie będziemy mogli z dumą powiedzieć, udało nam się odnaleźć i badaniami udokumentować obozowisko powstańców z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku na bagiennej wyspie pośród błot lubelskiego Polesia.
Resztki obwałowania ziemnego chroniącego strzelców przy wjeździe do obozu.
Obwałowania
Jest trakt powstańczy, który w części jest z, powiązany z obecnym traktem, w części przechodzi obok. Jest ten dąb y, utożsamiany, że roztrzaskał sobie głowę kozak w pościgu.
pościgu za powstańca.
Jest on rzeczywiście ślicznie wyeksponowany, jest pięknym elementem.
Tak, naprawdę. My założyliśmy dwie cewki, bo tu jest, grzeje się cewka i wyczytałem, że w czasie manewru gdzieś tam na, na Podolu czy na Polesiu te cewki się grzały i była instrukcja taka.
To przepiękny i chwytający za gardło widok. Po latach, kiedy historii polskiej broni pancernej kazano nam się uczyć na serialu Czterej Pancerni i Pies i sowieckim czołgu, powraca ona w swej prawdziwej i w dodatku materialnej formie. Tankietka T K S, wyprodukowana w blisko trzystu egzemplarzach. Podstawowe narzędzie walki polskich batalionów pancernych we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. I gdyby maszynom, jak ludziom, dawać odznaczenia, na pewno na najwyższe zasłużyła.
Karden nie miał...
Tak, no, nie, nie miał tego resoru, tylko wózki były tylko na
Ten wolant nie służy skręcaniu, tylko hamowaniu.
Hamując, hamowaniu daną gąsienicę.
Nie, no on służy skręcaniu poprzez hamowanie jednego e, koła napędowego albo drugiego.
Tak. O, tu widać, jak te cięgna przyhamowują lewą bądź prawą.
A jeżeli się hamuje, naciska się hamulec i dwie trzy.
Wtedy oba bębny są rozpierane.
A to, co to jest?
To jest gaz.
Wygodnie się jeździ tym?
Miejsca starczy. Ktoś grubszy, no miałby powiedzmy jakiś problem, ale tak to...
Czy cofając tutaj, cofa pan intuicyjnie? Zastanawia się pan, co jest z tyłu?
Tak, tak, nie no.
Nie, no tutaj ma podgląd.
Tu mam, tu mam jeszcze wzierniki. Przyciąg.
Ale próbuję sobie wyobrazić marsz w warunkach bojowych, na wygaszonych światłach, w długich kolumnach, poprzeplatanych różnymi pojazdami.
Mhm.
To naprawdę była ciężka rzecz.
No tak, ale oni świetnie sobie dawali radę. Ja też pytałem tatę, pytałem mojego tatę, jak to było. Przecież to przy długich marszach to byście zmęczeni. To było, to, to było straszne tam. Czy, czy, jak byście te kości rozprostowali, czy nie było tak, że, że was korciło, żeby wstać tutaj, wejść na, na ustawić gaz ręczny, jakoś tą, <laughs> ten wolant sterować, jakimś, przyczepić kawałek paska czy coś takiego.
Tak.
On mówi, człowieku, mówi, niejednokrotnie było tak, że uruchamia, maszyna jechała, myśmy wyskakiwali, szliśmy, gimnastykowaliśmy się, <laughs> rozprężaliśmy się, a, a, a czołg jechał.
No tego się w czołgach typu nowoczesnego zrobić już zdecydowanie nie da.
Hmm.
Tak, już nie da. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. I teraz, żeby bieg wsteczny wszedł, blokadę się zwalnia. O, i do przodu. Tylko, o, już jedziemy do tyłu.
Ciekawa była taka historia kiedyś na Wydziale S I M R Politechniki Warszawskiej. Było takie spotkanie, zaprosili mojego tatę, który przyjechał na to spotkanie w mundurze ze swoimi pamiątkami, z fotografiami. Tam ci studenci oglądali to, wypytywali go o różne rzeczy i w pewnym momencie jeden ze studentów mówi tak: Panie Henryku, a jakie były takie najczęściej spotykane uszkodzenia w tych tankietkach? No to tam mówi, no najgorsze to było tąpnięcie. <laughs> A on pyta, a co to było to tąpnięcie? Tąpnięcie to, to pojawiało się wtedy, kiedy, kiedy w wyniku nieszczelności w pompie paliwowej, w, w tym przedziale silnikowym, który był jednocześnie przedziałem, przedziałem załogi, uzbierała się taka mieszanina paliwowo-powietrzna, wybuchowa i jak iskra przeskoczyła gdzieś tam w aparacie zapłonowym albo na, na, na kablu wysokiego napięcia, to, tak, to się wtedy to następował wybuch, wszystkie klapy się podrywały, na chwilę opadały, my traciliśmy przytomność, czołg jechał dalej, po chwili odzyskiwaliśmy przytomność i korygowaliśmy marszrutę.
To to była komora spalania wtedy.
<laughs>
Niesamowite. Dlatego potem w siedem T P pojawiły się silniki diesla już, które nie, gro-, nie groziły takimi zjawiskami.
No. Zawera.
I coś, co jest bardzo ważne, mianowicie peryskop, prawda? To było polskie nowum, peryskop Gundlacha, odwracalny.
Tak. Bardzo ładnie widać.
Potem we wszystkich czołgach na świecie ten peryskop można było oglądać.
Tak. Wszystkie armie świata to wykorzystywały.
Właścicielem i duszą rekonstrukcji tankietki jest Muzeum Wojska Polskiego, ale na poszczególnych etapach odbudowy to pancerne maleństwo skupiło na sobie sympatię całego szeregu ludzi dobrej woli. Sprawiło, iż spotkały się ścieżki ludzi z najróżniejszych odległych od siebie środowisk, a jednak motywowanych wspólnie miłością do narodowej historii.
A niech pan powie, co współczesny inżynier myśli o inżynierach przedwojennych twór, twórcach tych, masz, tych maszyn?
No, co, pozostaje się tylko kłaniać i mieć wielki szacunek dla tych ludzi.
Dlatego też my też się kłaniamy tym, którzy tak jak pan sprawili, że znowu z zupełnego niebytu powróciły tankietki, już w tej chwili chyba cztery dojrzewają do ustawienia się w szeregu, do ruszenia w ten wrześniowy krajobraz. Jest, stało się coś wspaniałego, jeżeli chodzi o polską tradycję techniczną.
No tak, ja te, wszystkie te prace, wszystko co, co zrobiłem wokół tej, tej tankietki, dokumentacji, to robię w hołdzie mojemu, głównie mojemu tacie, który, który, dla którego mam wielki szacunek i którego kocham za to wszystko, czego mnie nauczył. W hołdzie profesorowi Habichowi, który był moim nauczycielem akademickim, profesorowi Bolesławowi Jurkowi, który, którego, u, u którego też słuchałem wykładów z części maszyn, który, który był naszym wykładowcą i który też no, niejednego nas nauczył. A te prace poskutkują tym, że, że młodzież też się czegoś nauczyła, że podczas prezentacji w Górasce około dziesięć tysięcy ludzi zapoznało się z hasłem Państwowe Zakłady Inżynierii. Niewiele ludzi o tym słyszało.
W ręce pana Zbigniewa Nowosielskiego T K S trafił po odbudowie nadwozia w Ursusie, kiedy przed rekonstruktorami stanęło zadanie najważniejsze – renowacji silnika i układu napędowego. Karkołomny ciąg zagadek i niewiadomych technicznych.
Najprościej było wykonać nowe części, a tu jednak zależało nam na tym, żeby ta dusza pozostała, żeby te wszystkie elementy naprawiać raczej niż je wymieniać.
Dziś już silnik po tych wszystkich perypetiach konstrukcyjnych chodzi.
<laughs> I chodzi i to pięknie chodzi.
Możemy wyłączyć silnik. O, odłączona cewka. Cichnie wszystko. Gorąco. O, niech pan wyjdzie z tego pudełka. Jak to się stało, że się pan zainteresował pancerną bronią?
Cieplutko. Dzięki panu Zbyszkowi.
Sąsiadowi stąd, tak?
Tak, pan Zbyszek rzucił hasło, a to było tak piękne, że nie można było odrzucić. To wciąga.
Poświęcił pan mnóstwo czasu na pracę przy tym.
No, tyle ile trzeba było. W miarę możliwości, tak żeby pogodzić wszystko, powiedzmy, swoje zajęcia.
Jakie są wrażenia z jazdy takim małym czołgiem w terenie?
Nie, powiem y, tak, nie można nie jeździć nim. Nie można odrzucić tego. To jest tak wspaniałe, że
Czuje się siłę tego motoru, sprawność jego?
tak, siłę. Siłę i to, co mówił pan Zbyszek wcześniej, niski ukłon dla konstruktorów, że z niczego powstało coś takiego fajnego. Owszem, są mu jakieś ładniejsze, ale to, to, to jest
Nasz.
nasze i satysfakcja wsiąść, uruchomić ten silnik, przejechać. O, to jest to.
Po tych samych często wrześniowych drogach, po których jeździł.
Tak, tak.
Z rekonstrukcją sprzętu jest tak jak z dobrą książką. Kiedy zbliżamy się do końca, pojawia się dziwne uczucie. Szkoda, że to już koniec. Ale jest i następna myśl. Są przecież inne ciekawe książki. Żeby jednak nie zaplątać się w metaforze, powiedzmy wprost. Tankietek pięknie odbudowanych jeździ już kilka. Dojrzewa w Bielsku Białej czołg siedem T P. Pora więc na podstawową maszynę bojową polskich pancerniaków Vickersa. Czas dojrzał, a do wyboru są dwie drogi. Albo poszukać w kolekcjach na świecie i kupić, albo znowu składać z tego, co u zbieraczy pamiątek w kraju w garażach spoczywa. Każda z tych metod jest godna uwagi, byle finał był podobny jak w przypadku tankietek.
Kiedy te czarne chmury na wschodzie przybrały bardzo realną postać batalionów, pułków, maszyn żelaznych z czerwoną gwiazdą, na Grabowiec, to małe, historyczne, wspaniałe miasteczko, spadł niewyobrażalny dramat.
W końcówce września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, dwudziestego czwartego konkretnie, zlokalizowano tutaj szpital polowy, jeden z wielu, jaki znalazł się na zapleczu walczących frontów. W tym szpitalu, który umieszczono w podziemiach szkoły, leżało mniej więcej trzydziestu rannych, głównie ułani z dwudziestego siódmego Pułku Ułanów. I kiedy na drugi dzień, czyli w poniedziałek, dwudziestego piątego września, wkroczyli tutaj Sowieci, natychmiast znaleźli się usłużni ci sami, co założyli czerwone opaski, zaczęli nagle mówić z rosyjskim akcentem, ba, nawet na takiej stolnicy do robienia ciasta namalowali czerwoną farbą napis: Witamy wyzwolicieli. Otóż ci powiedzieli, tam są Polacy, tam są polscy żołnierze.
Relacje dotyczące tych zdarzeń zebrał pochodzący z nieodległego Hrubieszowa profesor Wiktor Zin, a kiedy sczezła cenzura, opublikował. Od strony Góry Zamkowej po pochyłości drogi, po ścieżkach, na gęsich pastwiskach sunąć zaczęły ku Grabowcowi grupy jeźdźców. Siedzieli na małych kosmatych koniach. Niektórzy strzelali nie celując, inni krzyczeli hurra! Przypominali wielkie stado szarańczy, która potrafi przykryć sobą całe pola. Najbardziej charakterystyczną częścią munduru tego wojska były czubate czapki z nausznikami i wielką czerwoną gwiazdą.
dwudziesty siódmy Pułk dla bolszewików działał jak czerwona płachta na byka. To jeden z tych pułków ułanów, który sformowany został jako ochotniczy. Nosił wtedy w roku dwudziestym, kiedy go utworzono, nazwę pułku ochotniczego numer dwieście trzy. Potem Sowieci doskonale wiedzieli, kto jest ich zdecydowanym przeciwnikiem. To też kiedy zorientowali się, że są tutaj ułani, zapadła decyzja wspólnie z miejscowym komitetem rewolucyjnym, żeby dyskretnie ich zlikwidować. Otóż, ponieważ mordowanie w miasteczku mogło zostawić w świadomości trwały, nieprzyjemny ślad, poszła plotka, że oto rannych będą ewakuować. I stało się tak, że tam, gdzie te zielone drzewa, była szkoła. Po godzinie siedemnastej bagnetami wypędzono ciężej i lżej rannych, a dowódcę tego szpitala, komendanta, kapitana, lekarza Henryka Wiśnickiego po prostu przed tym szpitalem zastrzelono.
Czerwonoarmiści zajmowali już całą osadę, zabijali wszystkich odzianych w polskie mundury lub nawet w wojskowe buty. W tym ostatnim przypadku chodziło jedynie o to, by swe prezentowe zamienić na prawdziwe, skórzane. Zdobywcy byli rozwścieczeni, chociaż nie pijani. Sądzono, że to odwet za rok tysiąc dziewięćset dwudziesty.
Popędzono tych ludzi tutaj w kierunku Grabowca Góry. To miejsce po lewej stronie zacne i historyczne. Wznosił się kiedyś tutaj zamek. Przypędzono ich w te wąwozy i po kolei trzydziestu siedmiu ludzi wymordowano. Bynajmniej nie był to koniec tej straszliwej historii. Po to, żeby obejrzeć tą ostatnią drogę jeńców wojennych pomordowanych tutaj, gdzie kościół, gdzie dalej ta nowoczesna szkoła się wznosi, musimy wdrapać się na Grabowiecką Górę oznaczoną trzema powstańczymi krzyżami i spojrzeć w dół. To zaledwie tysiąc metrów. Tysiąc metrów dla nas, ale dla tych ludzi, którzy po pierwsze byli już trzeci tydzień w walce, po drugie większość z nich była ciężko ranna, był to naprawdę dramatyczny ostatni marsz. Tu, jak powiedziałem, na dole zostali zabici, ale nie tylko oni. Otóż tak się złożyło, że od frontu, który stał na wysokości Zamościa, Cześnik, któryś z dowódców odesłał sporą grupę, bo trzydziestu młodych ludzi. Niektórzy nazywają ich w źródłach podchorążymi, jeszcze inni harcerzami, jeszcze inni ochotnikami. Jakby ich nie nazwać, byli to młodzi ludzie, którzy chcieli walczyć. Tutaj nie doszli już do samego Grabowca, zatrzymali się tutaj w miejscowości Grabowiec Góry, usnęli w dwóch stodołach i wtedy dopadli ich Sowieci.
Bolszewicy odnaleźli ich około północy. Podpalono stojący na uboczu stóg, otoczono zagrody. Wymordowano wszystkich. Leżący w chwastach mieszkańcy przysiółka widzieli to i mogą zaświadczyć. W tym konkretnym przypadku do zabicia każdej ofiary użyto aż trzech ludzi. Dwaj prowadzili skazańca, wykręciwszy mu wcześniej ręce, niekiedy nawet nieśli go nad ziemią. W tym czasie kat strzelał, przykładając lufę do potylicy. Nie musiał celować, nie mógł chybić. Nie miał potrzeby poprawiania swego błędu. W tych warunkach każdy strzał niósł śmierć. Sposób niezwykle skuteczny, zastosowany później w Katyniu, a wypracowany już wtedy i zastosowany parę dni po przekroczeniu granicy polskiej.
A potem załadowano ich na wozy, które tutaj czekały. Część pomordowanych zabrały na cmentarz, ale tą grupę, tą grupę ochotniczą załadowano na podwody i powiedziono gdzieś w kierunku Chełma. Dokąd nie wiadomo. To ciągle dla historii jest ważne pytanie, a dla nas, myślę, zobowiązanie do odnalezienia tego miejsca, do ekshumacji, postawienia tam stosownego kamienia.
Zwykle nasze opowieści kończymy w momencie, kiedy wydobywamy z ziemi piękne rzeczy, cieszymy się nimi, potem czasem pokazujemy jeszcze konserwację i jakby brakuje ciągu dalszego. Chciałem Państwu pokazać w tym jedynym przypadku, jak taki ciąg dalszy wygląda. Zwykle szukamy placówki muzealnej, szkoły, izby tradycji, gdzieś w pobliżu tego miejsca, gdzie ów zwykły przedmiot, guzik, monetka, nabrały rangi historycznej. Chcielibyśmy, żeby możliwie najbliżej tego świata historycznego, tej lokalnej legendy legły te przedmioty po to, żeby były dostępne dla tych, którzy tutaj zjawią się jako turyści, bądź jako miejscowi zechcą wzbogacić tą swoją indywidualną przestrzeń. Tak jest dzisiaj. Przyjechaliśmy do Załucza. Tu mieści się Muzeum Poleskiego Parku Narodowego i tutaj znaleziska nasze ukochane, powstańcze znajdą swoje miejsce. Za chwilę powinien przyjechać archeolog. Te wszystkie przedmioty z czterech dużych wypraw po konserwacji chcieliśmy oficjalnie przekazać. Oficjałka to dosyć rzadkie zdarzenie w naszym magazynie. Pięknie zapakowane.
Znaczy weź może zabytki tylko.
Zabytki tylko wezmę.
Tak, a ja tutaj dokumentację.
A jeszcze rzućmy okiem na, na to, co powstaje po poszukiwaniach georadarowych. Zwykle kończymy na tych skanach, na ekranach komputerów. A tutaj proszę, to są te skany przeniesione już na papier, wydrukowane. To jest to, co nas zaintrygowało teoretycznie, zarys mogił na Lipniaku, prawda?
Tak, to jest opracowanie techniczne właśnie stanowiska archeologicznego, które przedstawia właśnie ten masowy pochówek e, żołnierzy.
Masowy, czyli więcej niż trzy mogiły?
Tak, według operatu tego graficznego wygląda na to, że jest to więcej jak dziesięć osób.
To jest cały urobek, tak, nasz?
To są zabytki zinwentaryzowane i opisane w dokumentacji.
No to chodźmy.
W tych trzech pudełeczkach i na kilkudziesięciu stronach opracowania zamknięta jest historia tygodni cierpliwego konfrontowania pamiętników powstańczych z terenową rzeczywistością. I jak to u nas bywa, na przemian naszym udziałem stają się porażki i sukcesy. Na Lipniaku tych ostatnich było zdecydowanie więcej.
Krzesiwo znakomicie pasujące do wyposażenia tego żołnierza. Te elementy pozostałe związane bezpośrednio z obozem, czyli siwo ręczne, obrazy ogródka, gwoździe, które przynoszone do budowli, które były zbudowane, zostały pierwotnie
I to jest ten piękny moment, kiedy zabytki zaczynają żyć innym muzealnym życiem. Przyjrzymy się temu.
Chciałem w imieniu programu telewizyjnego Było nie minęło przekazać panu dyrektorowi Poleskiego Parku Narodowego wykopaliska, jakie zostały odkryte podczas prac na terenie obozu w Lipniaku.
Dziękuję bardzo.
Panie dyrektorze, przekazuję te, te dokumenty.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Te eksponaty wzbogacą naszą ekspozycję i one będą no, służyły do prowadzenia edukacji wśród młodzieży, która do naszego parku i do muzeum no i przyjeżdża. A ta edukacja to nie tylko edukacja ekologiczna, ale również o historii.
Jeszcze raz dziękuję bardzo za Panie dyrektorze, ja myślę, że jest to początek naszej współpracy, szerszej takiej współpracy,
Na pewno bardzo szybkim,
strzegący wjazdu do obozu dla, dla strzelców.
szczególnie na linii historycznej.
I to się potwierdza i to byłoby trzeba natychmiast chronić tu dla władz leśnych.
Pozwólcie panowie, że przerwę wam fachową rozmowę między archeologiem a konserwatorem. Czy rzeczywiście można powiedzieć, że to jest jedyny tego typu obóz powstańczy w Polsce uchwycony już w tej chwili realnie?
Tak, to znaczy prowadzimy też pracę w Tyśmienicy oczywiście, ale tam nie ma poza źródełkiem żadnych reliktów terenowych, własnych form terenowych.
A tu są niezwykłe elementy.
A tu są piękne elementy, resztki oboju ziemnego chroniącego strzelców przy wjeździe do obozu.
Obwałowania
Jest trakt powstańczy, który w części jest powiązany z obecnym traktem, w części przechodzi obok. Jest ten dąb utożsamiany, że roztrzaskał sobie głowę kozak w pościgu.
pościgu za powstańca,
Mamy właśnie tę, tę mogiłę zbiorową, bądź trzy pojedyncze mogiły, co wymaga weryfikacji. I mamy na końcu trzy kopczyki graniczne, co mogło nastąpić przekłamanie, że właśnie trzy mogiły pojedyncze, a, a, a pod spodem wielość, tak.
a pod spodem wielość.
Często te kopczyki graniczne właśnie były traktowane jako kurhany, yy, czyli mogiły. W związku z tym to przekłamanie niezamierzone mogło nastąpić.
Tak, ludności miejscowej szczególnie.
Czy teraz wpisze pan to miejsce do swego rejestru zabytków?
Miejsce kwalifikuje się do wpisu do rejestru zabytków. Rozpoczniemy natomiast ochronę tego miejsca poprzez ujęcie w ewidencji, ujęcie w planie zagospodarowania przestrzennego, to już jest zależne od, od władz lokalnych, czyli gminy, co tu dużo mówić. Natomiast w momencie, kiedy uda się uporządkować kwestie własnościowe, będzie możliwość ujęcia również tego w rejestrze zabytków.
Jedyny jak dotąd uchwycony obóz powstańczy w
Dokładnie.
I zdokumentowany.
Polsce.
Dokładnie i zdokumentowany, i przebadany jeszcze na dodatek.
I jeszcze słów kilka o naszych najbliższych planach. Otóż z relacji wynika, iż w momencie, kiedy na początku października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku grupa bojowa zwana Grupą Czterech Pułkowników znalazła się na obrzeżach Lasów Janowskich w matni pomiędzy Niemcami a Sowietami, część cennego wyposażenia trafiła w nurty dwóch małych rzeczek, Rakowej i Bukowej. Czy tak rzeczywiście było, zechcemy sprawdzić, przeczesując ich dna. Relacje zaś z tych działań przedstawimy w następnym programie. Do zobaczenia.